Słuchajcie, wybrałem się na, wy- na wystawę Gateway to Space, a no i zastanawiam się, czy was zaprosić na nią, czy nie. E, to jest chyba najlepsza w Polsce wystawa, jaką widziałem. E, przy czym zawiera ona modele. Tutaj nie zobaczycie w zasadzie prawdziwych rzeczy. Z najciekawszych rzeczy, jaką zobaczycie, to prawdopodobnie będzie ten łazik. To jest łazik księżycowy, a w zasadzie prototyp jego, który został właśnie budowany, zanim powstał ten prawdziwy, e, który poleciał na Księżyc. E, Reszta to są większe bądź mniejsze, raczej mniejsze modele obiektów kosmicznych. Tak jak mówię, jak na polskie warunki nigdy nie widzieliście takiej dobrej wystawy. Natomiast jeżeli porównacie to z tym, co możecie zobaczyć na przykład w Stanach, no to powiedziałbym, że jakość tej wystawy przedstawia możliwości polskiego programu kosmicznego w porównaniu do amerykańskiego programu kosmicznego. Tak to mniej więcej jest, nie? Tak więc, jeśli nie mieliście okazji widzieć tej w Stanach, warto wpaść to zobaczyć. Jeżeli widzieliście to w Stanach, to nie jestem pewny, czy pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych wydanie na tą wystawę jest tego warte. Ale to wasz wybór. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!